Hej, z tej strony pięćdziesiąt sześć Peniudock, to jest pierwszy odcinek na moim kanale z serii yy, Alex the Alligator. Właściwie Alex the Alligator po prostu, czyli Alex the Alligator cztery niby, ale... Ale Alex the Alligator tak naprawdę. Moment, może sobie ściszę tą grę, nie wiem, jak będzie słychać grę, a jak będzie słychać yy, mnie. Więc yy, tak. <clears throat> No cóż, lecimy po prostu z grą. Więc będziemy sobie tą grę też przechodzić na sto procent, więc dzisiaj sobie przejdziemy może tak z pierwsze cztery poziomy. Spoko. Więc sterowanie jest całkiem dzikie, bo się skacze... Yy, bo się skacze generalnie altem, tak? Yy, to są nasi pierwsi przeciwnicy, czyli ludzie. Oj, sobie jeszcze trochę ściszę tą grę. Bo ja chcę, żeby mnie było dobrze słychać, bo ja generalnie już tą grę nagrywałem, ale wiecie, co się... Zgadnijcie, co się stało, co się stało. No, nagrywałem tą grę sobie normalnie, ale mi program do nagrywania postanowił, że gra będzie głośniejsza niż ja. Więc tak, i tutaj musimy się wybijać. Wybija się po prostu przytrzymując przycisk Alt. Tak, no i generalnie teraz po prostu nagrywam dyktafonem tutaj. Tutaj nagrywam dyktafonem po prostu dźwięk, jaki się wydobywa z życia. I no. I w ogóle tak, jeżeli nad, nad gwiazdką i nad wisienką się wyświetli sto procent, to znaczy, że to jest już ostatnia, to jest, to znaczy, że już zebraliśmy wszystkie, tak, i to jest już ostatnia, jaką <clears throat> zebraliśmy, tak? Jeżeli takie coś się nie wyświetli, to po prostu nie zrobiliśmy tego na sto procent. To jest całkiem spoko, fajnym, fa-, ciekawym takim pomysłem i sprawia eksplorację fajniejszą po prostu. Okej, mogę tak? Mogę. Tutaj są takie momenty właśnie takiego wybijania się całkiem dzikiego. Ci przeciwnicy z dzidami się ogółem różnią tym, że no widzicie sobie krążą po tym terenie. Nie spadają z niego jak ci zwykli ludzie. O właśnie, tak o. <clears throat> Także no. Yy, także jej. Yy, u, i tutaj nie będę miał, a jednak będę miał właśnie transport na górę, tra-, transport na górę, chociaż tutaj tak był niepotrzebny, bo mogłem to, bo tam już właściwie wszystko zebrałem, co miałem zebrać. Sru, możemy sobie tego typa rozwalić. No i jej, więc drugi poziom skończyliśmy, tak? Pierwszy poziom to było na łatwy początek ten, co się nazywa Ci oni mają dzidy. Tak, dokładnie tak. Gra czasami przy takich przejściach się robi... Yy, no generalnie się zacina... Po prostu się trochę psuje i się wyłącza, tak jakby. Niestety nie, gra, nie gram w tą kolorową wersję, tylko w tą. Patrzcie, jakie skill, skill jumpy tutaj odwalam. No, piękne skill jumpy. No trudno, wow, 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 bym nie zebrał, ale zebrałem, więc jej. Zebrałem sobie, zebrałem, więc... Yy... Tak, yy, ja mam niby trzydzieści odcinków, okej, ale no właśnie, yy, dobra, poczekam sobie na niego. Okej. I teraz muszę tam skoczyć. Ogólnie gra jest całkiem fajna, tak? Też Allbossy się pojawią na, na tej serii na kanale, który, które się wyświetli wam. Mm, jak wy to oglądacie, to... Hmm, tutaj chyba, tak? Nie wiem. Tutaj gdzieś się wam chyba wyświetli. Niech pomyślę, no... Yy, tak, chyba tam wam się właśnie powinno wyświetlić. No nic, yy, w każdym, nie, nieważne, po prostu lecimy sobie dalej, tak? Ten poziom się nazywa Strzeż się kolców, pułapek czy coś takiego, nie wiem. Ale tutaj musimy się użyć właśnie troszkę już bardziej powybijać. I tutaj będziemy mieli sto procent nad tą wisienką, mamy sto procent, a tutaj mamy, znaczy nad tą gwiazdką, tutaj mamy sto procent gwiazdką, mamy, więc zebraliśmy wszystko w tym poziomie. Ogółem y, będę nagrywał y, może do boss momentów i to jest właśnie pierwszy boss, czyli Rock'n'Roll, znaczy no w sumie trochę mm, tak nazwałem to jako ten, no dobra, nieważne. Yy, co ja mam mówić w ogóle, bo ja mam tutaj dużo rzeczy do powiedzenia. Yy, o czym ja miałem mówić? Hmm, nie pamiętam w sumie. Yy, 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 no mogę powiedzieć, że za te... Że za zrobienie tej gry na sto procent odblokowuje się ostatni bonusowy poziom, w którym no, się wydarzają rzeczy, które się wydarzają. Czy coś, nie wiem. Okej. Więc to najlepiej, żebyśmy sobie przeskoczyli. Teraz tutaj sru, tak, mamy tutaj takie ukryte bardziej rzeczy. Wiecie, eksploracja tu jest jeszcze... Fajna jest ogółem eksploracja w tej grze.
Ale ogółem na razie eksploracja w tej grze jest po prostu, no tak, tylko że World Bosses też nie robiłem tego poziomu na sto procent. Mhm. Jeszcze zobaczę, jak się to normalnie nagra i myślę... Nie wiem, ile z tej serii odcinków zrobimy. Chyba trzy. Nie wiem, nie mam pojęcia, ile z tej serii odcinków zrobimy. Tak, tutaj czasami też trzeba robić po prostu w dobrej kolejności rzeczy. Wisienki chyba już wszystkie zebrane, nie wiem. Pff. Dobra. To była bardzo... Myślę, że do, po prostu do bossów będziemy robić ten. Okej, to wyszło nawet fajnie. O, właśnie nad tamtą wisienką się wyświetliło sto procent, więc zebraliśmy już sto procent tego. Okej, więc teraz mamy tutaj y, główny element tego bossa. Więc ru i wyświetli się. Wyświetli się. Także to już jest na tyle. Super, że obejrzeliście. Możecie zasubskrybować ten kanał. Do następnego spotkania, Eluwa. Jo, i chyba będę nagrywać cztery poziomy na odcinek może? Hmm. Nie wiem w sumie. No powiem, że nie wiem. Yy... Nie mam pojęcia. Nie wiem. Nie wiem. Yy, ale chyba... To jeszcze sobie jakoś planuję. Nieważne. Dobra, już kończymy ten odcinek. Yo, yo, yo. Elo.